Co bys zrobil, gdybyś pewnego dnia wrócil do domu wcześniej, niż planowales i odkryl, że prawdziwy cud nie kryje się w szpitalach ani w lekarstwach, ale w sercu obcej osoby? To nie jest tylko historia chorej dziewczynki, ani milionera, który miał wszystko oprócz tego, co najważniejsze. To historia o tym, jak najczystsza miłość może narodzić się w środku tragedii. O tym, jak nieznajoma, bez tytulów czy fortuny, przekształcila zimna i cicha willę w dom pełen nadziei. W następnych minutach poznasz sekrety, które zmienia twój sposób patrzenia na życie, rodzinę i współczucie. Historię, gdzie los bawi się emocjami, a każda decyzja otwiera nieoczekiwane drzwi. Bo czasami największym aktem odwagi jest odważenie się czuć. Zostań do końca. To, co zaraz odkryjesz, może poruszyć cię bardziej, niż sobie wyobrażasz. Drzwi willi zamknęły się suchym kliknięciem. Aleksander nie spodziewał się być tam o tej porze, ale odwolane spotkanie podarowalo mu kilka nieoczekiwanych godzin. Szedł głównym korytarzem, którego ściany ozdobili portrety z życia, które wydawalo się dziać w innym istnieniu. Cisza była tak głęboka, że każdy krok odbijał się echem samotności. Zegar wskazywał piata po południu. Zaslony przepuszczali złote światło zachodu, ale nie potrafili ogrzac lodowatej atmosfery. Wszedł po schodach powoli, zatrzymując się przed białymi drzwiami. Gdy przekrecil klamkę, pierwsza rzecz, która usłyszał, był ciagły sygnał maszyn. Potem delikatne brzeczenie respiratora i w końcu ciszę swojej córki. Karina lezala nieruchomo z zamkniętymi oczami, jej male cialo owinięte w biale prześcieradla. Miała tylko osiem lat. Osiem! Aleksander podszedł cicho, jakby bal się, że najmniejszy dźwięk zlamie to, co jeszcze zostało. Usiadł przy lusku i wziął rekę dziewczynki. Moja mala, czy jeszcze jesteś ze mna? Nie było odpowiedzi. Ani ruchu, ani westchnienia. Tylko monotonny rytm maszyn. Aleksander zacisnął usta, żeby powstrzymać emocje. Ostatni raz poczuł jej ciepla rekę przed wypadkiem. Od tamtej pory byli tylko szpitale, specjaliści, leczenie bez końca. I wina. Dużo winy. Wstal i podszedł do okna. Stamtąd widział ogród, hustawkę, która Elżbieta uwielbiała popychać. Jego żony już nie było. Wypadek ja zabral i zostawil Karinę uwieziona w tym limbo rurek i technologii. Wybacz mi, mruknal ledwo słyszalnie.
Nie umialem was ochronić. Cisza nie odpowiedziała. Tylko lekka zmiana światła, jakby i zachód też był w zalobie. Aleksander zamknął oczy po raz pierwszy od tygodni. Wiedział, że coś musi się zmienić. Nie może dalej uciekać od tego pokoju. Nie może dalej chować się za spotkaniami i kontraktami. I choć jeszcze tego nie wiedział, ten nieoczekiwany powrót będzie pierwszym krokiem ku historii, której nikt, nawet on, nie mógłby sobie wyobrazić. Gosia chowała fiolki do metalowej tacy, gdy poczula obecność za soba. Odwrócila się spokojnie i znalazła Aleksandera wciąż z wilgotnymi oczami opartego o framugę drzwi. Jak się dziś czuje? Zapytal, nie podnosząc głosu. Tak samo, odpowiedział z westchnieniem. Albo gorzej, może, nie wiem. Gosia skinęła głowa, nic nie mówiąc na początku. Skończyła myć ręce alkoholem i gestem wskazała, żeby wyszli na korytarz. Tam, z dala od brzeczenia maszyn, napięcie było inne. Musi mi pan powiedzieć prawdę, powiedział w końcu Aleksander. Bez ogródek, Gosia. Jak źle jest z Karina? Pielęgniarka spojrzała na niego przez długa chwilę, jakby ważyla ciężar swojej odpowiedzi. Karina nadal walczy, ale pan chce wiedzieć coś więcej, prawda? Aleksander nie odpowiedział, tylko spuścił głowę. Słuchaj pan, kontynuowała stanowczym, ale nie twardym głosem. Pracowałam z wieloma dziećmi, w wielu sytuacjach. Karina ma silę, której nie wszyscy mają. Ale to, czego teraz najbardziej potrzebuje, nie ma w recepcach lekarskich, podniósł wzrok zdziwiony. Co pan ma na myśli? Ona potrzebuje więcej niż maszyny. Potrzebuje kogoś, kto będzie z nią rozmawiał, czytal jej, śpiewal, kto przypomni jej, że tam na zewnątrz jest świat, który na nią czeka. Potrzebuje stalej miłości, prawdziwej obecności. Chce pani powiedzieć, że ja nie? Nie obwiniam pana, Aleksandrze, przerwała mu lagodnie. Wiem, że robi pan co może, ale może to już nie wystarcza. Słowa spadły jak kamienie. Odwrócił wzrok, zaklopotany, jakby chciał zniknąć w swoim garniturze. A co mam robić? Zamknąć firmę? Porzucić wszystko? Nie proszę o to, ale Karina nie potrzebuje prezesa. Potrzebuje swojego taty. Otoczyli ich gęsta cisza. Aleksander przelknął slinę, skinął lekko głowa i wrócił do pokoju bez słowa. Tej nocy, gdy siedział sam przy lusku Kariny, jej słowa wracały jak echo. I po raz pierwszy zapytał siebie, czy to, co robi, to naprawdę życie, czy tylko przetrwanie. Następnego ranka Aleksander nie poszedł do biura. Został w kuchni z zimna filizanka kawy w rekach, obserwując, jak światło słońca wchodzi niesmialo przez okna.
Wydal jasny rozkaz swojej asystentce znaleźć kogos, kto mógłby być z Karina cały czas, ale nie byle kogo. Kogos, kto umiał widzieć więcej niż statystyki medyczne. Odpowiedź nie zajęła dużo czasu. Po poludniu recepcjonistka zadzwoniła z wejścia. Aleksandrze, jest jeszcze jedna kandydatka. Nie była na liście, ale nalegala, żeby ja pan przyjal. Niech wejdzie. Kilka minut później Gosia weszła niepewnymi krokami. Jej ubranie było skromne, wlosy związane niedbale, a rece pokazywały ślady lat ciężkiej pracy. Ale to, co najbardziej zwróciło uwagę Aleksandera, to jej spojrzenie. Było w tych oczach coś szczerze, co go rozbroilo. Dziękuję, ze mnie pan przyjal, powiedziała, wyciagajac rekę. Aleksander uścisnął jej dlon, zaskoczony mocnym uściskiem. Proszę mi powiedzieć, dlaczego uważa pani, że to właściwa osoba do opieki nad moja córka? Gosia głęboko odetchnęła. Nie mam dyplomów ani doświadczenia w renomowanych szpitalach, ale opiekowalam się moim młodszym bratem przez lata. Miał mózgowe porażenie dziecięce. Wiem, co to znaczy żyć wśród maszyn. Wiem, co to znaczy widzieć kogoś bliskiego, walczacego o każdy oddech. I wiem, jak ważne jest, żeby nie tracić nadziei. Aleksander oparł się na krzesle, studiując ja uważnie. Nie mówił przez kilka sekund. W końcu zapytal, czy jest pani gotowa tu zamieszkać? Być z Karina dwadzieścia cztery godziny na dobę? Gosia spuściła wzrok na chwilę. Mój brat zmarł sześć miesięcy temu. Od tamtej pory nie mam dokad iść. Ta praca to będzie moja szansa, żeby znów mieć cel. Była chwila ciszy. Aleksander wstal. Podszedł do okna i nie patrząc na nią powiedział, jest pani zatrudniona, może się pani przeprowadzić jutro. Gosia mrugnęła zaskoczona. Aleksander odwrócił się i dodał, życie mojej córki jest w pani rekach, proszę mnie nie zawieść. Nie zawiodę, odpowiedziała stanowczym głosem. I tak, bez dalszych słów, zaczynalo się coś, co na zawsze zmieniłoby ich życie. Gosia przybyła wcześnie z mala walizka i zdecydowanym wyrazem twarzy. Przywitała ja Róza, gospodyni, która cicho prowadzila ja niekończacymi się korytarzami do pokoju Kariny. Aleksander już tam był, stojac przy lusku. Odwrócił się, zobaczywszy ja wchodzaca, skinal krótko głowa i wycofal się bez słowa. Gosia podeszła powolnymi krokami, obserwując każdy szczegół. Karina była mniejsza, niż sobie wyobrażała, tak krucha, że wydawała się cześcia luska. Przykucnęła, delikatnie wzięła jej rękę i szepnęła: Cześć, Karina, jestem Gosia.
Nie wiem, czy możesz mnie słyszeć, ale przyszlam się toba opiekować i dotrzymywać ci towarzystwa. Nie było odpowiedzi, tylko stabilny sygnał maszyn. Gosia się nie zniechęcila. Wyciagnęła z torebki zniszczona ksiaskę i ostrożnie ja otworzyła. Moja ulubiona od dziecka, powiedziała z uśmiechem. Maly ksiaze. Jej głos zaczął wypełniać pokój historiami o planetach i lisach, o dumnych rózach i gwiazdach, które się smiały. Gdy czytala, jej ton był ciepły, spokojny, jakby każde słowo tkalo niewidzialny most do wewnętrznego świata Kariny. Minęły godziny. Gdy skończyła rozdział, usiadła wygodnie na krzesle, spojrzała na dziewczynkę i powiedziała: Będę tu każdego dnia, dopóki ze mną nie porozmawiasz, dopóki się nie zasmiejesz, dopóki nie będziesz gotowa wrócić. Na zewnątrz Aleksander obserwował przez szparę w drzwiach. Wrócił cicho, przyciągnięty głosem Gosi. Stal nieruchomo, jakby dźwięk tego czytania miał moc zatrzymywania czasu. Tej nocy, gdy jadł samotna kolację w jadalni, jego myśli nie były przy cyfrach ani bilansach. Były przy tej kobiecie, która mówiła czule do kogoś, kto nie odpowiadał. Przy jej spokoju, przy jej oddaniu. I po raz pierwszy od długiego czasu Aleksander poczuł się mniej samotny. W pokoju Gosia ulożyła dobrze prześcieradła Kariny, dotknęła palcami jej włosów i mruknęła: Dobranoc, mala. Jutro będziemy kontynuować nasza przygodę. Zgasila lampkę nocna i została w ciszy, siedząc obok niej, jakby była strażniczka spiacych marzen. Dźwięk był subtelny, ledwie dotyk, minimalne wibracje, które można było pomylić z brzeczeniem respiratora. Ale Gosia to poczula. Siedziała jak zawsze obok luska, czytajac cicho, gdy palce Kariny lekko poruszyły się pod jej dlonia. Zastygla, wstrzymując oddech. Czy to sobie wyobrazila? Ponownie polożyła rekę na dloni dziewczynki delikatnie. Karina, jeśli mnie słyszysz, porusz palcami jeszcze raz. Cisza znów wypełniła pokój. Minęło pięć sekund, dziesięć, piętnaście. Potem znowu najlżejszy skurcz. Dwa palce, ledwo, ale to wystarczyło. Gosia skoczyła nagle, jej głos drżacy z emocji. Aleksandrze! Krzyknęła, biegnac na korytarz. Karina się poruszyła! Proszę szybko przyjść! Aleksander wchodził po schodach, gdy ja usłyszał. Pobiegł do pokoju z wykrzywiona twarza. Co się stało? Jej palce, powiedziała, wskazując rekę dziewczynki. Poruszyły się dwa razy, podszedł ostrożnie, jakby bal się, że jakikolwiek gwałtowny ruch może złamać tę chwilę. Przykucnal obok luska, wziął rekę Kariny w swoje. Karina, kochanie, Jeśli możesz mnie słyszeć, porusz mi palcami. I jakby w odpowiedzi wszechświata Karina to zrobiła. Raz, powoli, zdecydowanie. Aleksander wybuchnął placzem, przyciskając rękę córki do piersi. Gosia obok niego plakała w ciszy. Moja dziewczynka, szepnął Aleksander. Moja odważna dziewczynka. Pół godziny później lekarze już tam byli. Potwierdzili niemożliwe, aktywna odpowiedź neurologiczna. Nikt nie chciał mówić o cudach, ale uśmiechy mówiły wszystko. Karina była tam, ukryta za zaslona spiaczki, ale obecna. Tej nocy Aleksander nie poszedł do swojego pokoju. Został obok Kariny, czytając po raz pierwszy od długiego czasu. Gosia obserwowała go z drzwi, z mieszanina czulości i szacunku. Nic nie powiedziała. Po prostu tam została, upewniając się, że nie sasami. Gdy nadchodził świt, Karina spala głęboko, jej ręka wciąż spleciona z ojcowska. I po raz pierwszy od długiego czasu nadzieja oddychala w tym pokoju. Aleksander przyszedł do pokoju przed Gosia tego ranka. Siedział na krzesle obok luska Kariny, z otwarta ksiaska dla dzieci w rekach, oczami wpatrzonymi w strony. Jego głos był niezgrabny, niepewny, ale staral się czytać na głos z różnymi intonacjami. I lis powiedział do malego ksiecia, najważniejsze jest niewidoczne dla oczu. Gosia zatrzymała się w drzwiach, słuchajac niewidoczna. Nie chciała przeszkadzać. Ta scena była zbyt cenna. Gdy Aleksander skończył rozdział, podniósł wzrok i ja zobaczył. Nie wiedziałem, że już przyszlas, powiedział, zamykając ksiaskę z lekkim wstydem. Nie chciałam przeszkadzać, odpowiedziała Gosia z uśmiechem. Całkiem niezle ci idzie, jak na pierwsza bajkę. Aleksander wybuchnął krótkim, ale szczerym śmiechem. Nie wiedziałem, że czytanie dziecku może być takie skomplikowane. Najtrudniejsze jest robienie tego sercem, powiedziała, wchodząc. Ale to wcale zle ci nie idzie. Była chwila ciszy. Aleksander spojrzał na Karinę, potem wrócił oczami do Gosi. Naucz mnie. Nie chcę być tylko człowiekiem, który placi rachunki. Chcę być cześcia jej świata, nawet jeśli tak, z bajkami. Gosia skinęła głowa i przez następne dni zaczęli dziwna, ale piękna rutynę. Czytali razem, śpiewali ciche piosenki. Aleksander uczył się masować ręce Kariny, wymieniać prześcieradla ostrożnie, rozpoznawać minimalne gesty wskazujące dyskomfort lub spokój. Pewnego popoludnia, gdy opisywał Karinie ogród, Gosia zauważyła coś w Aleksandrze. Jego głos był inny, lagodniejszy, żywszy. Zawsze tak mówisz, gdy jesteś szczęśliwy? Zapytała żartobliwie.
Spojrzal na nia zaskoczony. Czy jestem szczęśliwy? Mysle, że tak, powiedziała. Zaczynasz pozwalać sobie czuć. Aleksander milczal, potem skinal głowa. Nie pamiętalem, jak to się czuje do teraz. Tej nocy, gdy Karina spala, Gosia podala mu koc i okryla go bez słowa. Aleksander, na wpół spiacy na krzesle, mruknal. Dziękuję, Gosia, że się nie poddajesz, odpowiedziała cicho. Dziękuję tobie, że zaczales walczyć. I tak, bez obietnic ani wielkich słów, nowa wies rodzila się między nimi. Popoludnie przenikalo przez okno lagodnym blaskiem. Gosia ukladala świeże kwiaty w malym wazonie, podczas gdy Aleksander czytal spokojnym głosem kolejny rozdział Malego Ksiecia. Karina byla spokojniejsza w te dni. Jej parametry życiowe były stabilne. Wydawalo się, że jej cialo powoli odpowiada na nowe otoczenie, które ja otaczalo. Aleksander przerwal czytanie na chwilę, obserwujac twarz córki. Coś się zmienilo. Jej wyraz, choć wciąż nieruchomy, wydawal się mniej napięty, spokojniejszy. Gosia, powiedział cicho, ty też to widzisz? Gosia podeszła, pochylajac się nad Karina. Spojrzała uważnie, wstrzymała oddech i wtedy to zobaczyła. Usta dziewczynki zakrzywily się, ledwo w geście prawie niezauważalnym. Uśmiecha się, szepnęła Gosia, zakrywajac usta dlonmi. Karina! Wykrzyknął Aleksander, klekajac obok luska. Jeśli możesz nas słyszeć, jeśli to ty, uśmiechnij się znowu. Sekundy były wieczne. Potem, jak kwiat otwierajacy się pod słońcem, Karina uśmiechnęła się ponownie. To nie była iluzja, to nie był skurcz, to było prawdziwe. Aleksander wybuchnął placzem, ostrożnie przytulajac córkę. Gosia plakała w ciszy, jej oczy błyszczace z emocji. Nie mogę w to uwierzyć, powiedział między szlochami. Wraca do nas. Przez następne dni wszystko się zmienilo. Karina nie uśmiechala się często, ale ten gest rozpalil w Aleksandrze dzika nadzieję. Spędzal więcej czasu w pokoju. Śpiewal, śmial się, próbował robić śmieszne głosy z postaciami bajek. Gosia go obserwowała, a stopniowo coś w niej też zaczynalo się zmieniać. Pewnej nocy, gdy chowali ksiaski, Aleksander spojrzał na nią z nowa intensywnością. Gosia podniosła wzrok. Powiedz, myślę, że zaczynam cię kochać. Gosia milczała, serce bilo mocno. Nie mów tego teraz, szepnęła. Nie gdy wszystko jest jeszcze tak kruche. Wlasnie dlatego, odpowiedział, bo wszystko jest kruche.
A ty jesteś najtrwalsza rzecza, która mam. Gosia spuściła wzrok, niezdolna powstrzymać emocji. I w tej chwili, choć tego nie wiedzieli, historia nabrała nowego obrotu. Nie tylko ratowali Karinę, ratowali siebie nawzajem. Ranek zaczął się pozornym spokojem. Gosia cicho spiewała Karinie, czeszac jej wlosy. Aleksander wyszedł wcześnie załatwić pilne sprawy firmy, ale obiecał wrócić przed obiadem. Rutyna była już prawie znajoma. Ale coś było nie tak. Karina miała wilgotne czolo, a skórę bladsza niż zwykle. Gosia zauważyła, że jej oddech był cięższy. Dotknęła jej czola i poczula nienormalny żar. Nie, to nie jest normalne. Wzięła termometr i potwierdziła swoje podejrzenia. Wysoka goraczka, bardzo wysoka. Róza! Krzyknęła pilnie. Zadzwoń do Aleksandra i do lekarza. Teraz! Serce Gosi bilo mocno, gdy sprawdzała monitory. Karina mamrotala coś niezrozumiałego. Gosia mocno wzięła jej rękę. Spokojnie, mala. Jestem z toba. Kilka minut później Aleksander wpadł do pokoju bez tchu. Co się stało? Ma goraczkę. Szybko się pogarsza. Lekarz jedzie. Twarz Aleksandra napiela się. Wziął rekę córki zaniepokojony. Nie znowu. Nie mogę jej znowu stracić. Gosia wzięła go za ramię. Nie stracimy jej. Karetka przyjechała w ciągu minut. Karina została przewieziona do szpitala z wspomaganiem oddychania. Gosia i Aleksander jechali obok niej, każdy z nich trzymając się idei nierezygnacji. Godziny później w poczekalni Aleksander chodził tam i z powrotem. To moja wina. Rozproszył się moja uwaga. Zrelaksowałem się. Nie, przerwała Gosia. Zrobiliśmy wszystko, co możliwe. Teraz. Ona musi walczyć. Aleksander się zatrzymał. Spojrzał na nią uważnie. Nie wiem, co bym bez ciebie robił. Gosia głęboko odetchnęła. Ja też nie wiedziałabym, co robić bez was. Podeszli do siebie. To był instynktowny gest. Ich ciała szukali schronienia. Ich usta spotkali się w intensywnym, desperackim pocalunku, zrodzonym ze strachu, ale pełnym potrzeby. Dźwięk ich przerwał. Tato? Oboje się odwrócili. Karina z półotwartymi oczami patrzyła na nich z noszy, slaba, ale przytomna. Gosia? Gosia pobiegła do niej, biorąc jej rękę. Jestem tutaj, kochanie. Aleksander przykucnął z drugiej strony. Tata jest z toba, księżniczko. I w środku chaosu, goraczki i strachu, slaby głos dziewczynki znów zjednoczył to, co już było nierozlaczne. Pokój szpitalny stal się drugim domem. Karina, choć wciąż slaba, pokazywała znaczna poprawę.
Jej słowa były nieliczne, ale każde było triumfem. Aleksander i Gosia byli tam zawsze, jak nieugięte filary, zmieniając się przy czytaniu jej, spiewaniu czy po prostu trzymaniu za rekę. Pewnego popoludnia, gdy Karina rysowała z wysilkiem w zeszycie, spojrzała na oboje poważnie. Tato, Gosia, czy wy się kochacie? Aleksander i Gosia spojrzeli na siebie zaskoczeni, pochwyceni czulościa pytania. Karina kontynuowała, bo jeśli się kochacie, chciałabym, żebyście się pobrali. Chcę, żeby Gosia była moja mama. Gosia poczula klebek w gardle. Aleksander podszedł do luska i wziął rekę córki. Tego chcesz, księżniczko? Tak, bo Gosia opiekuje się mna jak mama, a ty patrzysz na nia jak tata. Gosia nie mogła powstrzymać łez. Pochylila się i ostrożnie przytulila Karinę. Już cię kocham, jakbyś była moja córka, szepnęła. Tej nocy, po tym jak Karina zasnęła, Aleksander poprosił Gosię, żeby poszła z nim do szpitalnego ogrodu. Niebo było czyste, a gwiazdy świeciły intensywnie nad nimi. Bez słowa Aleksander uklekł przed nia i wyciagnął male pudeleczko z kieszeni. Gosia, nie wiem, czy istnieje doskonały moment, ale wiem, że ty jesteś doskonała osoba. Czy wyjdziesz za mnie? Gosia, wciąż wzruszona słowami Kariny, ledwo mogła skinac głowa. Rzucila się w jego ramiona z sila, powstrzymywana przez miesiące. Tak, Aleksandrze, tak. Przytulili się pod wspólwinna noca, pieczetując obietnicę, która nie potrzebowała już słów. Następnego dnia opowiedzieli Karinie. Dziewczynka uśmiechnęła się z radościa, która wydawała im się cudowna. To znaczy, że będziemy rodzina? Już jesteśmy, powiedziała Gosia, calując jej czolo. Od tej chwili wszystko w szpitalu wydawalo się jasniejsze. Pielęgniarki uśmiechały się, widząc ich. Lekarze komentowali zmianę w Karinie. Rodzina, która narodziła się z bólu, teraz kwitla w miłości. I choć jeszcze nie wiedzieli, największa próba była przed nimi. Ale na razie byli jednym, zjednoczeni czymś silniejszym niż krew, decyzja kochania się, bez względu na wszystko. Dzień ślubu zawital ze słońcem promiennym, jakby samo niebo świetowalo ich związek. Szpitalna kaplica była ozdobiona białymi kwiatami i prostymi, ale eleganckimi detalami. Gosia, ubrana na bialo, szła ku Aleksandrowi zdecydowanymi krokami. Obok niej Karina uśmiechala się z wózka inwalidzkiego, trzymając bukiet drżacymi, ale szczęśliwymi rekoma. Obiecuję cię kochać, powiedział Aleksander przed wszystkimi. I być ojcem, na jakiego Karina zasługuje, mezem, którego potrzebujesz, i mężczyzna, którym nie wiedziałem, że mogę być, dopóki nie przybylas.
Gosia powstrzymała łzy. A ja obiecuję nigdy nie przestać walczyć o nas, o ciebie, o nia. Obiecuję być więcej niż żona czy matka, być domem. Gdy się pocalowali, Karina klaskala z entuzjazmem, a ten dźwięk, choć lekki, wypełnił kaplicę jak ryk nadziei. Uroczystość w willi była intymna, ale wzruszajaca. Rodzina, lekarze i personel szpitala zebrali się, żeby świętować nowy etap. Karina przygotowała niespodziankę. Z pomoca fizjoterapeuty zrobiła trzy kroki z chodzikiem, idac ku rodzicom między łzami i śmiechem. Udalo mi się, krzyknęła, przytulajac ich mocno. Nikt nie mógł powstrzymać placzu. To był magiczny moment. Ale szczęście to czasami kruchy plomien. Godziny później, gdy tańczyli, Gosia straciła równowagę. Aleksander ja podtrzymał tuz przed upadkiem. Była blada, oszołomiona. Gosia, czy wszystko w porządku? Próbowała się uśmiechnąć. Tylko trochę zawrotów głowy. Ale w jej oczach było coś, co zaniepokoiło Aleksandra. Zawiezli ja do szpitala natychmiast. Godziny później lekarz pojawił się z poważna twarza. Wykryliśmy guz w jej mózgu. Musimy pilnie zrobić badania. Świat wydawał się zatrzymać. Aleksander ścisnął rekę Kariny, która patrzyła na niego w ciszy. Tato, Gosia jest silna jak ja. Będziemy jej pomagać. Następne dni były próba wiary. Gosia z niewzruszona sila stanęła twarza w twarz z operacja, napromieniowaniem i chemioterapia. Aleksander pozostał u jej boku w każdym kroku. Karina, teraz bardziej aktywna, czytała jej bajki, tak jak Gosia robiła z nia. Miesiące później lekarz uśmiechnął się, pokazując rezonans. Jest czysta, nie ma śladu guza. Gosia plakala. Aleksander ja przytulil. Karina skakala z radości. Jesteśmy rodzina, powiedziała dziewczynka. I nic nas nie rozdzieli. I gdy słońce zachodzilo nad ogrodem willi, wiedzieli, że prawdziwy cud to nie tylko pokonanie choroby, ale odnalezienie miłości tam, gdzie najmniej się jej spodziewali.